No, witam, witam. Z tej strony Xaravald oraz Młoda Cegła.
Cześć.
Yy, dzisiaj odwiedzimy jakże straszny cmentarz w Nowym Porcie.
Nie byliśmy pewni, do czego wchodzić.
Powiem szczerze, widziałem takie dziwne dymy. No wiecie, jakaś taka pozaludzka aura, która by się unosiła gdzieś tutaj. Ale może to była tylko moja wyobraźnia lub para z ust. Cegła, idziesz?
Właściwie to zaraz padnę.
Chodź bliżej.
Jeżeli nie dostanę zaraz zawału serca, to nakręcę z wami następny odcinek.
Spoko, mam ze sobą magiczny pierścień.
Tak, tak, tak. Dobra, idziemy, póki stąd nie wyjdzie.
Ja na kałużę.
No to idziemy.
Ła, bo to, bo to.
Kurwa, mokre jest.
Lampa włącza się i wyłącza.
No idziemy, bo mi buty przemoczę.
Dobra.
Powiem tak. Yy, dzisiaj troszeczkę później wyszliśmy, bo padł przez cały dzień deszcz.
Dobra. Możesz nie gadać o pogodzie, to kogo nie interesuje.
Będziemy robić cięcia?
Pewnie zrobimy jakieś cięcie. Pójdziemy w najstraszniejszą część tego cmentarza, a potem uciekamy. Wiesz, gdzie jest najstraszniejsza część, nie?
Nie.
To cię tam zaprowadzę za chwilę. Na razie jest spokój. Pierścień, który mam, chroni. Co to było przed chwilą? Dobra, uznajemy, że to był... Duża kropla spadła z drzewa. W ogóle od razu mówię, że <laughs> niezły klimat, bo jak już Cegła wspomniał, padał deszcz i wszędzie krople spadają z drzew, więc jest ostro. Jest grubo. Bywa niewąsko.
Dlatego ten odcinek będzie o wiele krótszy. Wow! No cień!
Chodź. To są wszędzie cienie. Spójrz. E, woda na mnie kapie.
Oha.
Więc ja będę szedł pierwszy.
Dobra, to idź pierwszy. Zaraz będziemy skręcać.
Nie.
Tak.
Ja idę prosto.
Nie, skręcamy. Spoko, ja tu... Przed chwilą widziałem to samo, co widziałem na początku, więc to chyba jednak para z ust. Albo i nie. Dobra. Od momentu, w którym zakupiłem pierścień, powiedziałem chyba z pięć sześć życzeń. I tak szczerze mówiąc, każdy się spełnił. Wiem, że sceptycy powiedzą, że to czysty przypadek. No ale mimo wszystko się spełniło. Więc ja mam większe dowody.
Więc ja się nie boję.
Bo iść.
Pierwszy raz cegła się tak bardzo boi. No to zaraz nas napadnie. Nie, to ja tam nie idę.
Mieliśmy do najstraszniejszej części. Tutaj. Znaczy...
A nagrywam? Idziemy.
Myślałem, że tam... No idziemy tylko do najstraszniejszej... Czy najstraszniejsza część w sensie, że w tym miejscu, gdzie jest najmniej... To jest chyba najstarsza część, nie? O to mi chodzi, że tutaj jest...
Tutaj zaczęli budowę.
No...
Świeć tu przede mnie.
Świecę przed ciebie.
Wiesz co?
Już jest, już jest mniej strasznie, nie?
Dzisiaj, dzisiaj nie, dzisiaj nie będę, dzisiaj nie będę kurde się śmiał, żartował, tylko będę dzisiaj miał koszmary. Ehm, wiadomość dla Dawida Abramsa. Bardzo proszę.
Mhm.
Jak to oglądasz. Bo oglądasz to na sto procent.
Wiesz, coś, coś ci powiem. Jak kręciliśmy pierwsze odcinki, to bałem się strasznie każdego ciemnego miejsca. Ale tak szczerze mówiąc, im więcej miejsc odwiedzam, tym mniej się boję. Teraz kompletnie nie jestem przestraszony. Doświadczenie i pierścień robi swoje. Szczerze mówiąc, w ogóle się nie boję teraz.
Nie, teraz się trochę się jaśniej, bo może więcej zniczy.
Nie, bo działają moje czary.
W następnym odcinku będzie niespodzianka.
Dobra, zrobimy małe cięcie.
Nakręcę się?
No, chodź tędy.
No wiecie,
Taka kapliczka mała. Wejdziemy ją w koło.
ym, mówiliśmy wam, że Mister Ciasiecki z drugiego odcinka specjalnego jeszcze dojdzie, ale zmieniliśmy zdanie.
Bo nie wiem, czy dla was, ale dla nas był
Dobra, chodź tędy. Przejdziesz?
strasznie wkurzający. Już sobie dotknąłem nawet rąk.
Straszne.
Lol. Lol. Kot!
<laughs> Weź, ale się przestraszyłem kota. Kici, kici, kici.
Hej. Hej.
Yo, Richie sama.
Ała, mój oko.
Yo, Richie sama, wracaj. Dobra, ho.
Miał.
Chodź, wychodzimy. I tutaj mamy wyjście. Czekaj, bo ostrość muszę złapać. Nie mogę. Dobra, mam.
Chcesz cięcie? Chcesz cięcie?
I tak doszliśmy do końca cmentarza. Na początku było nawet dość strasznie, ale później jakoś przestało. Moja ocena to trzy na dziesięć.
No chyba ci coś.
No trzy na dziesięć nie było wcale strasznie.
Dla mnie to cztery na dziesięć lub pięć na dziesięć. Ja, ja się z tym oceną nie zgadzam.
Yy...
Będzie trzy na cztery na dziesięć.
Dobra, cztery na dziesięć, ale jest to zawyżona ocena.
Okej.
Yy, I to na tyle. Żegna się z wami Xaravald oraz Młoda Cegła.
Narka.